Hejo, hejo, dzień dobry kochani, witam was w piątek, Good Friday. Jest to piątek przed Wielkanocą, cokolwiek Wielkanoc znaczy. Ja nie obchodziłam nigdy Wielkanocy, więc dla mnie jest to po prostu zwykły dzień. Zwykły dzień, który po prostu jest wolny i z tego się cieszę. Co ja w ogóle robię? <laughs> Bo pewnie sobie pomyślicie, po co ci szczoteczka do zębów. Tak nakładam po prostu tylko i wyłącznie odrost, słuchajcie, szamponem fioletowym, aby mi się zafarbował właśnie na taki popielaty. I robię to tylko tutaj właśnie na odroście, bo reszta jest w miarę biała, ale ten odrost zawsze jest taki meh. Także słuchajcie, przywitała mnie dzisiaj pogoda. Piękna. No wyłaź! Jak mnie to denerwuje! Boże! Dobra, spadaj. Przywitała mnie piękna pogoda. Więc myślę, że będzie fajnie. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog będzie Wam się podobał, bo dzisiaj idę w ogóle z moimi koleżankami na brunch. Później nie wiem, co będziemy robić. Czy zostaniemy na mieście, czy się umówimy na noc. Ja nie wiem po prostu, jak to się potoczy, ale ze względu tego, że jest, słuchajcie, aż... Ja mam wolny aż do wtorku. Bo poniedziałek też jest wolny. Ja mam też wolny wtorek, słuchajcie. I dopiero od środy ruszam. To będzie dla mnie długi, to jest dla mnie długi weekend. Także mogę, słuchajcie, imprezować, mogę robić, co mi się żywnie podoba. Także słuchajcie, mam nadzieję, że będzie fajnie. Jestem ciekawa, jak u was. Jedyne co wielkanocne ja będę robić, to moja koleżanka Marta zaprosiła mnie na niedzielne śniadanie i powiedziała, żebym przyniosła jakąś sałatkę, bo ona jakieś tam jajka kupiła, wędliny. Także ona będzie robić coś takiego bardziej tradycyjnego. Ja nie wiem, znaczy wiem, że Wielkanoc to jest, wiecie, upamiętnianie śmierci Jezusa. I powiem wam, że ja chcę to dzisiaj celebrować. Ja chcę to celebrować, że On za mnie oddał życie. Także mega się dzisiaj z tego cieszę. I I co do niedzieli, to nie wiem właśnie, wiem, że w katolicyzmie jest tak, że trzeba chodzić do kościoła, święcić tą święconkę. No ja tego nie będę robić, bo ja nie jestem katoliczką. Więc u mnie, ja po prostu stawiam na przebywanie ze znajomymi. Jak jakieś jest śniadanie, jak najbardziej tak. Jajek nie mogę jeść, bo jajka ostatnio mi szkodzą. Mam po prostu rewolucję w brzuchu. Także jajek nie jem. Także spoko, tak mi się zaczął poranek. Ja tu, słuchajcie, o, powywieszałam moje te stroje kąpielowe, bo ja za niedługo jadę na urlop. Tutaj w UK, ale jednak urlop z jacuzzi i tak po prostu już sobie powypierałam moje co niektóre stroje kąpielowe. Przyszłam do kuchni, robię sobie kaweczkę i widzimy się niebawem. Witajcie jeszcze raz z łazienki. No ale wzięłam prysznic, bo musiałam, wiecie, umyć głowę. Także jeszcze przed prysznicem oczywiście szczotkowałam ciało. Teraz chcę sobie nałożyć maseczkę pod oczy. Mam tutaj płatki od Pixi, ostatnio uwielbiane przez internet. To są płatki, które hydrożelowe, które po prostu nawilżają, naciągają tą skórę. Także ja mam nowiutkie opakowanie, także otwieramy wieczko. O, mamy taką łopatkę i otwieramy. Bardzo dużo jest tutaj tego żelu. One tak pływają sobie w tym żelu. Jest ich tutaj tysiące, słuchajcie. Może nie tysiące, ale setki. Nie, 30. <laughs> Napisane na opakowaniu, ale wygląda to tak, jakby tego było nie wiadomo jak dużo. 30 płatków. O skórę pod oczami, słuchajcie, trzeba dbać, bo tutaj często powstają kurze łapki i można, wiecie, sobie to fajnie zapobiegać takimi fajnymi, dobrymi kosmetykami. O, dobra. Ja sobie je wstawię do lodówki, bo ja lubię, bo ja chcę sobie w ogóle zrobić taką 30-dniową, dosłownie te 30 płatków chcę wykorzystać w 30 dni. Chcę sobie to robić codziennie. I chcę je właśnie schłodzić, bo one wtedy dają takie uczucie, wiecie, Odciążenia. Ale są tak mokre, zobaczcie, że spływają. Więc muszę to kontrolować. Przyszłam sobie też nawilżyć skórę. I nawilżymy może Naobay Orange Vitamin C Body Milk. Ale mi spadają. Taki balsam do ciała. Po tym szczotkowaniu bardzo ważne jest, aby nawilżyć skórę, ponieważ ta skóra jest taka, dosłownie takie uczucie ma ściągnięcia jak po peelingu, więc ona musi dostać nawilżenia, bo jakby nie patrzeć, szczotkowanie ciała, no złuszcza Wam ten naskórek. Ja się czuję, słuchajcie, po tym jak w niebie. Ja to uwielbiam. Ja od kiedy to spróbowałam, robię to codziennie. I w ogóle efekty już widzę. Już widzę. W sposób ten, że centymetry lecą, słuchajcie. Nic nie zmieniłam. Prowadzę tryb życia, jaki prowadziłam, czyli staram się jeść mniej. W weekendy imprezuję i sobie pozwalam. Ale właśnie, no i oczywiście chodzenie, to mi najbardziej dużo daje, bo często dostaję od Was zapytania. Zdradź sekret odchudzania. Słuchajcie, ja zaczęłam się ruszać, bo ja wcześniej w ogóle się nie ruszałam. Ja miałam depresję przez długi czas i ja po prostu siedziałam i nie robiłam nic. Nic. Jak wyszłam raz na spacer z psem, niedługi, to było tyle z mojego ruszania się. A teraz chodzę. Teraz chodzę, robię minimum 10 tysięcy kroków. Tak standardowo to robię około 13, więc te 600 kalorii jest, wiecie, spalane mniej więcej, bo chodzę też w miarę szybko. Więc u mnie to działa, u mnie to działa, u każdego co inaczej będzie działać. Wiecie, nie mam też tak, że jestem na diecie, nie jestem na diecie, jem hamburgery, jem pizzę, czasami sobie robię sama te rzeczy, po prostu nie kupuję, czy nie zamawiam aż tak często, powiedzmy, takeawaysów, ale wiecie, tak jak teraz jest weekend, ja sobie nie odmówię alkoholu, ja sobie nie odmówię restauracji, ja pójdę, ja zjem, ja wypiję, wiecie. I to nie jest tak, ja po prostu nie popełniam błędów z przeszłości. Kiedyś popełniałam błędy i byłam na dietach, liczenie nie wiadomo ilu kalorii, nie wiem, chodzenie na siłownię 2 razy dziennie. Ja tego nie chcę. Ja po prostu chciałam znaleźć coś, co mi będzie sprawiać radość i znalazłam to i jest to chodzenie. I jest to po prostu chodzenie. Także nie mogę, te płatki tak mi spadają. Słuchajcie, muszę się chyba, wiecie co, położyć, bo jak gadam, to tym bardziej mi spada. Także ja teraz kończę. Nawilżyłam sobie ciałko ładnie i widzimy się zaraz. Przymierzam, słuchajcie, w czym chciałabym dzisiaj iść. Mam taką sukienkę, której nigdy nie założyłam, bo jest to wymagający kolor biały. Ale słuchajcie, założyłam takie spodenki wyszczuplające i one się tutaj odgniatają, widzicie? I sobie pomyślałam, że może założę pasek, więc przymierzmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. I myślę, że całkiem spoko. Pomimo tego, że tutaj są srebrne guziczki, a tutaj jest złoto, to jakoś to się wielce nie gryzie. Do tego jakbym założyła właśnie torebkę też Louis, tak żeby pasowało, myślę, że będzie ok. Ja już tutaj sobie siedzę z peruką. Tutaj przykleiłam tylko boki, aby mi nie odstawały. Także myślę, że ta opcja będzie spoko. Nie noszę ogólnie białych rzeczy, ale ta sukienka jest bardzo ładna. Ona jest z Fashion Novy, słuchajcie. Ona ma takie pufki i ona jest naprawdę taka elegancka mimo wszystko. Tylko mówię, no trzeba być <laughs> szczupłym. No ale wiecie co, jakoś też tak jak schudłam trochę, to też się lepiej już czuję, powiedzmy, w takim kolorze. Myślę, że nie ma tragedii. Także chyba tak pójdę. My i tak idziemy tylko na brunch i później chyba nigdzie nie idziemy. Później ewentualnie wieczorem gdzieś wyjdę, ale to już się ubiorę całkiem inaczej. Ale myślę, że tak jest całkiem okej. Co myślicie? Wyszłyśmy na spacerek. Patrzcie na tą pogodę. 14 stopni. Przepięknie. A w tym samym czasie słyszałam, że w Polsce pada śnieg. A u nas piękna wiosna. Super. Dobra, zmachana jestem, szok. Jest tak ciepło. Zaczynam się, słuchajcie, malować.
Zrobię sobie delikatne oczy dzisiaj. Twarz jednak chcę zrobić, wiecie, mocniejszą, bo tak się czuję najlepiej. Na zasadzie, wiecie, wszystko, podkład, kontur i tak dalej. Ale właśnie na oczach mam ochotę na coś delikatnego. Jednak jest dzień i taki mocny, dramatyczny make-up, jak robię na noc, może być too much, tym bardziej do tej sukienki. Ona jest biała, tak wyglądam elegancko i wiecie, jakbym walnęła z jakieś, nie wiem, czarne bądź różowe cienie, to może by było too much, więc zrobię taki bardziej elegancki look. W sumie mam 2 godziny, więc spokojnie się wyrobię ze wszystkim. Muszę jeszcze wyprostować włosy, ubrać się, no i tyle. Także przychodzę z gotowym makijażem. No dobra, i taki mam make-up, tak jak właśnie chciałam, tak zrobiłam. Idealna, bym powiedziała, cera, wiecie, wszystko na full, na buzi, natomiast oczy delikatnie, nawet nie przyklejam swoich rzęs, bo do tak delikatnego makijażu czasami rzęsy nie pasują. Także mam swoje rzęsy dość długie, więc zostawiam tak. W sumie bardzo szybko mi to poszło, bo wiadomo, nie jest to jakoś czasochłonny make-up. Także teraz sobie wyprostuję włosy. No i włoski wyprostowane. Tak to się prezentuje. W sumie mam jeszcze sporo czasu, bo zostało mi godzina 15, więc naprawdę szybko się wyrobiłam. Także chcę Wam coś pokazać. Słuchajcie, to co chciałabym Wam jeszcze dzisiaj pokazać, to paczka, którą otrzymałam. I jest to paczka perfum. Paryskie perfumy. Nie wiem, czy już się z nimi zetknęliście, ale powiem Wam, że używam ich codziennie, od kiedy mi przyszły, czyli dzisiaj będzie czwarty dzień i codziennie używam innego. Wzięłam sobie zamienniki co niektóre perfum, które ja osobiście mam. Na przykład jedne z moich ulubionych to Lolita Lempicka. I tutaj też mamy zamiennik właśnie Lolity Lempickiej. Jest to przepiękny zapach, którego ja dzisiaj na siebie włożę, ponieważ czuję się trochę jak Lolita dzisiaj i powiem Wam, że jestem zaskoczona pozytywnie tym, że te perfumy są bazowane na tych samych składnikach co oryginały. Są to przede wszystkim perfumy, nie jakaś woda toaletowa. I powiem Wam, że Byłam zaskoczona, dlatego że ja już w swoim życiu używałam wielu, tak jakby, wiecie, duplikatów perfumy, które były bazowane na oryginałach i wiecie co, one wszystkie były ok, natomiast one nigdy w 100% nie odzwierciedlały tego, jak naprawdę pachnie oryginał. Tak wygląda butelka i słuchajcie, to pachnie w 100% tak samo. Ja jestem w szoku. Mamy tutaj perfumy Libre 30. Powiem Wam, że no identycznie pachną. Ja już je wszystkie sprawdziłam, nawet właśnie sobie zrobiłam test. Wzięłam sobie oryginał, poperfumowałam Libre i też na drugiej ręce ten odpowiednik i ja wąchałam to tak długo i mówię, gdzie jest różnica? I tej różnicy nie ma. Tej różnicy naprawdę nie ma. Polecam Wam z czystego serca. Myślę, że na co dzień jest to świetna sposobność właśnie na używanie tych perfum w niskiej cenie. Oczywiście nie jest to oryginał, tak? Nie jest to YSL, są to paryskie perfumy, ale powiem Wam, że właśnie tak na co dzień, aby, wiecie, no mi na co dzień szkoda jest na przykład psikać się tymi, a ja je na przykład bardzo lubię i ja bardzo często ich używam. To już jest moja druga butelka z Libre. I powiem Wam, że ja naprawdę tylko jak wychodzę, tak jak właśnie dzisiaj bym miała wychodzić, to właśnie na takie okazje, na wychodne, jak to się mówi, wtedy się nimi psikam, a mogę nimi pachnieć codziennie w niskiej cenie. I nikt o tym nie będzie wiedział, bo one pachną identycznie. Także słuchajcie, to było to. Także jak widzicie, wzięłam sobie Lolitę Lempicką, Libre. Tutaj mam setkę Miss Dior, jest to odpowiednik tych Miss Dior. I co jest najlepsze, to utrzymują się tak samo jak oryginały. Ja pamiętam, że w pierwszy dzień poperfumowałam się tymi Lolitami Lempickimi, tą Lolitą Lempicką i słuchajcie, byłam w szoku, że one cały dzień, bo dostałam je rano, kurier przyszedł rano, gdzieś tak o godzinie 11 i słuchajcie, na wieczór ja cały czas od siebie czułam te perfumy i nawet, słuchajcie, po kąpieli. Także to jest szok. Ja przeżyłam szok. W ogóle jak skontaktowała się ze mną ta firma i weszłam na ich stronkę, tutaj Wam zrobię jakby drugi filmik, Zobaczcie, jak ta stronka wygląda przejrzyście, jak wygląda ładnie. Mamy właśnie te butelki. Jest to taka pomoc moim zdaniem w pokazaniu, który zapach jest właśnie tym zapachem, jak wygląda butelka oryginału i jak właśnie, jaki numerek i jak wygląda ta buteleczka. Także moim zdaniem jest to mega ułatwienie właśnie w szukaniu perfum dla siebie. Oprócz tego wzięłam dwa zapachy, które jeden znany, drugi nieznany według mnie, jak dla mnie. Jungle Elephant od Kenzo. I Jungle Elephant, kiedyś mi o nich powiedział Łukasz. I Łukasz powiedział, że one są takie ładne i w ogóle. I on ich używał. Powiem Wam, że one są śliczne, natomiast one są dla mnie już zbyt mocne. One są takie bardzo, bardzo wieczorowe. Nie dziwię się, że jemu się podobały, bo on właśnie lubi takie mocne perfumy. Jak dla mnie one są za mocne i one będą dla mnie tylko na taką bardzo wieczorową okazję, gdzieś na jakąś kolację czy coś takiego. I oprócz tego wzięłam sobie bardzo mi znane perfumy od Mugler Angel. Ja kiedyś szalałam za Angel, zresztą kto nie. I kiedyś miałam oryginały, ale jakiś czas już nie kupowałam i no kurde, one pachną identyko. Identyko. Także kochani, polecam Wam tą stronkę. Jeżeli się nie spotkaliście, to zapraszam. Z czystym sercem mogę Wam powiedzieć, że pachną identycznie. Po prostu. Nie ma co tutaj się rozgadywać na ten temat. One naprawdę są świetnymi, idealnymi, krok w krok, oko w oko, jak oryginał. Także za niską cenę możecie pachnieć luksusowo też na co dzień. To jest po prostu genialne. Także super, słuchajcie, z moim kodem BEAUTY20 macie też 20% upustu, także link macie na dole, kod macie zniżkowy na dole. Bardzo serdecznie Was zapraszam. A ja właśnie dzisiaj, tak jak Wam powiedziałam, psiknę się Lolitą Lempicką. Ja nie wiem dlaczego, ale ja mam w ogóle wrażenie, że buteleczka paryskie perfumy dłużej nawet, lepszą ma trwałość niż oryginał. Przynajmniej jeśli chodzi o tą Lolitę Lempicką. Także ja na pewno dzisiaj nimi się psikam i zabieram je ze sobą. Chociaż nie, nie muszę ich zabierać ze sobą, bo ja wiem, że będę nimi pachnieć <laughs> cały dzień. Także mega się cieszę. Dziękuję Paryskie Perfumy za przesyłeczkę. A ja, kochani, teraz zrobię Sisi jeść i pomału będę się zbierać, bo Chociaż nie, jeszcze nie muszę się zbierać. Mam jeszcze tak naprawdę godzinę. Mam jeszcze godzinę do wyjazdu. Więc nie muszę, wiecie, już siedzieć w sukience i tak dalej. No, także ja na razie kończę i przyjdę do Was już ubrana. Wiecie co, miałam zabierać tą małą torebeczkę, ale biorę Neverfulla. Jest taki bardziej casualowy i w sumie zmieszczę tutaj więcej rzeczy, a tutaj na pewno mi kamera nie wejdzie, a chcę wziąć kamerę, więc biorę tego. <laughs> Okej, i tak się prezentuje cała. Myślę, że taka elegancja połączona z casualem. Bardzo mi się podoba. Założyłam takie buty Fashion Nova na obcasiku. Tak, aby też pasowało do tych srebrnych guzików, pomyślałam sobie. No i co? Uciekam! Trzymajcie się, do zobaczenia już w restauracji.
Right.
Wow! Oh my god, this drink is heaven. Wow, kochani, my już w domu.
Yay!
Do mnie przyszła Justyna. Ech. Ta restauracja to po prostu 5 na 5. 5 na 5 gwiazdek, naprawdę mega. Ojejku, stęsknione dziecko! Stęsknione dziecko! Przyjechałyśmy do domu, kupiliśmy sobie buteleczki Prosecca i będziemy sobie robić mimosę i zaczynać weekend. Także Marta do nas dzisiaj nie dołączy, może powiedziała, że w niedzielę z nami wyjdzie, bo w niedzielę też chcemy wyjść, a Greta poszła do swojego chłopaka. Także
I take this.
yeah, maybe I just want normal glass for wine.
I ten. Ja się przebrałam już, powiem wam, że bardzo fajnie było. Bardzo dobre jedzenie, naprawdę. Po prostu miazga, chyba najlepsze Worcester, jakie jadłam. Także przyjechałyśmy sobie do domku. Będziemy sobie sączyć prosecco. I później sobie wyjdziemy na imprezkę, także jak coś, to jeszcze wrócę do was później. Idziemy na spacerek. Idziemy. Idziemy. Bierzemy Siskę na spacer, bo dopiero jest godzina 6. Ja piję wasze zdrowie, mimosę. Ale idziemy najpierw z Sisulką. Hej kochani, my się właśnie wyszykowałyśmy na imprezę. Ja idę w takim topie asymetrycznym. Mam taką spódniczkę i będę zakładała po prostu wansy, bo nie mam ochoty na szpilki. Idziemy po prostu tak bardziej casualowo, trochę elegancko. Także ja się będę z wami żegnać. Z makijażem w sumie nic nie robiłam, nie poprawiałam. Dorysowałam sobie delikatną kreseczkę tutaj, ale tak to nie miałam ochoty wielce zmieniać, bo w sumie to mi się podoba. <laughs> Taki delikatny makijaż. Także słuchajcie, ja się będę z wami żegnać. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Pa!